Cześć, z tej strony Daniel. Fajnie, że jesteście w RRmoto. W tym filmie pokażę Wam sportowo-szosowe rękawice SHIMA S T R dwa. Model S T R dwa jest dedykowanym modelem do kombinezonu, który dokładnie tak samo się nazywa. I tak samo jak w przypadku kombinezonu, są to rękawice sportowo-szosowe, czyli to nie są stricte turbopotwory na tor. Zachowano tutaj więcej komfortu, chociaż jak widzicie ten look sportowy, ten fajny wygląd, zadziorny wygląd sportowy z odpowiednimi ochraniaczami udało się zachować. Pokażę Wam w tym materiale dwa najpopularniejsze kolory, ale tych kolorów do wyboru jest aż pięć. Więc tak, zakładamy naszą rękawicę na dłoń. Pierwszą rzeczą, którą tutaj widzimy, jest długi mankiet z podwójnym zapięciem. Mamy standardowe zapięcie, tak, końcowe mankietu, żeby zrobić cias ciaśniej lub szerzej, zapiąć mankiet na kurtce, i standardowe zapięcie zwane V-lockiem przez Shimę. Fajnie to działa, dobrze, łatwo się zapina. No, akurat to jest lewa rękawica. Zakładamy tą rękawicę na naszą dłoń, zapinamy. Rękawica została zbudowana na bazie koziej skóry, więc jest ona miękka i przyjemna, jednocześnie oczywiście odporna na tarcie. Pierwsza, najważniejsza rzecz to ochraniacz. Ochraniacz z włókna węglowego. Nie, to nie jest tylko nadrukowane, namalowane, to faktycznie jest ochraniacz z włókna węglowego. Jest to twardy, mocny ochraniacz. Pod nim mamy delikatne wypełnienie z pianki absorbującej. Oprócz tego mamy także zarówno ochraniacze, jak i pianki absorbujące na palcach. Na wewnętrznej części dłoni, na mankiecie, a także od środka. Od środka mamy twardy slider, który służy temu, że gdybyśmy jednak zaliczyli jakiś szlif na asfalcie standardowo, a z automatu wyciągamy dłonie przed siebie, to ten slider sprawia, że za, zamiast przecierać tą część materiału, to właśnie ten slider się ściera na asfalcie. Więc to jest bardzo fajna rzecz, ale ważne, żeby on nie był za twardy albo żeby był wszyty w rękawicę w taki sposób, żeby nam nie robił odcisków. I w tym momencie, jeżeli chodzi o S T R, tutaj właśnie postawiono na ten komfort. Mamy także dotykowy palec jak na jednej, jak i na drugiej rękawicy. Zawsze jest to palec, palec wskazujący. Shima nazywa go touch tip. No i generalnie służy on temu, żeby obsłużyć telefon. Takie, umówmy się, najprostsze funkcje typu odbierz, e, albo nie odbieraj, bo może to dzwoni osoba, od której nie chcesz odebrać telefonu. Za wentylację odpowiada na stałe otwarta perforacja, którą znajdziemy na palcach, pomiędzy palcami, a także na mankiecie. Od środka mamy nasze te specjalne łaty antypoślizgowe, dzięki czemu nasz grip, czyli chwyt na manetce, się poprawia.
Shima zaznacza również, że w modelu S T R dwa palce są już wstępnie zakrzywione, czyli takie bardziej dostosowane do sportowej jazdy, czy tam sportowego chwytu na motocyklu. Najpopularniejsze kolory w tym modelu to jest ten, który mam na sobie, czyli czarno-czerwony, czerwony i mamy także kolor taki jasny z fluo. Natomiast samych kolorów w tych rękawicach jest aż pięć, więc naprawdę łatwo go dopasować do swoich potrzeb. Dobrze zgrywa się także z kombinezonem, a jeżeli chcecie zobaczyć te rękawice na żywo, przymierzyć, bo zawsze warto przymierzyć te rękawice, każdy z nas ma troszkę inną budowę dłoni, to zapraszamy Was do naszych sklepów. Rękawice SHIMA S T R dwa są dostępne w rozmiarach od S do trzy X L. Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na r r moto kropka p l i dajcie nam znać.